I znalazłem kolejny polski schron. Oczywiście jestem delikatnie za Wilnem na Litwie. Bo tak naprawdę tu się wchodzi, a z tamtej strony tam się z tyłu wychodzi. Tam, gdzie przed chwilą filmowałem, tylko tam było zalane przejście. Ja spróbuję tutaj wejść, zobaczyć. Słuchajcie, tu są jeszcze jakieś coś, nie wiem jak to nazwać. I pójdę. O Holender, no, no, no. Tylko pytanie, czy to nie jest zalane. I to, z tego co ja tutaj przeczytałem na tablicy, tu miały być jakieś takie magazyny uzbrojenia. No dobra, idę. Widzimy tam wyjście. Zobaczymy, dokąd dojdę, czy tutaj nie ma wody. No, zaczyna robić się mokro. No i tu się na tym kończy moja przygoda. Tam widzimy wyjście pod górę. Ale mówię, ciężko. Chociaż jeszcze idę. O. Ciężko się idzie. Po cegłach, po kamieniach. No i jest jakieś wyjście. I prawdopodobnie, słuchajcie, wyszedłem tam, gdzie przed chwilą byłem na poprzednim filmiku. No i super. Tak. No dobrze, ale gdzie tutaj w takim razie jest jakaś komora do składowania amunicji? Czyżby to było to pomieszczenie zasypane przed chwilą tutaj po mojej prawej stronie? Być może tak jest. Ale cieszę się, że chociaż cały ten obiekt przeszedłem w tej formie, w jakiej dałoby się przejść w ogóle. O, a na poprzednim filmiku byłem właśnie tutaj, tylko nie udało mi się przejść. I tutaj na tej tablicy napisane jest właśnie, że to jest polski schron.